Czy można obniżyć pracownikowi wymiar urlopu wypoczynkowego? Prawo do urlopu wypoczynkowego jest jednym z podstawowych uprawnień pracowniczych charakteryzującego stosunek pracy. Pierwszego stycznia danego roku kalendarzowego pracownik nabywa prawo do urlopu wypoczynkowego w wymiarze dwudziestu lub dwudziestu sześciu dni, chyba że zatrudniony jest po raz pierwszy. Wtedy nabywa urlop po każdym przepracowanym miesiącu. W myśl artykułu sto pięćdziesiąt pięć z dwójką paragraf pierwszy wymiar urlopu pracownika może być obniżony po nieobecności trwającej co najmniej jeden miesiąc z tytułu urlopu bezpłatnego, urlopu wychowawczego, kary pozbawienia wolności, tymczasowego aresztowania, nieobecności nieusprawiedliwionej lub służby wojskowej. Za każdy miesiąc takiej nieobecności wymiar urlopu pracownika jest obniżony o jedną dwunastą. Jeżeli nieobecność jest w różnych miesiącach, w częściach, łącznie musi wynosić trzydzieści dni, aby wymiar urlopu uległ obniżeniu. Może to być przykładowo dziesięć dni urlopu bezpłatnego w styczniu, dziesięć dni służby wojskowej w marcu i dziesięć dni kary pozbawienia wolności w kwietniu. Jeśli łączny czas tych nieobecności wynosi trzydzieści dni, to urlop pracownika ulega obniżeniu o jedną, o jedną dwunastą. W przypadku, jeśli pracownik ma prawo do dwudziestu dni urlopu, po obniżeniu o jedną dwunastą będzie miał prawo do dziewiętnastu dni urlopu, a jeśli pracownik miał prawo do dwudziestu sześciu dni urlopu, po obniżeniu o jedną dwunastą będzie miał prawo do dwudziestu czterech dni urlopu. Wyjątkiem jest tutaj jednak urlop wychowawczy, ponieważ jeśli pracownik rozpocznie urlop wychowawczy po uzyskaniu prawa do urlopu za dany rok, czyli po pierwszego stycznia danego roku kalendarzowego i w tym samym roku kalendarzowym wróci z tego urlopu, to jego wymiar urlopu wypoczynkowego nie ulega obniżeniu z tytułu urlopu wychowawczego.